Wszyscy o was gadają.
Co ty robisz? Co?
Wszyscy o was gadają, o tobie i Marzenie. Jeździsz z nią gdzieś samochodem. Co ty sobie myślisz?
Mamo, nie przesadzaj. Marzena prosiła mnie, żebym ją zawiózł do lekarza, bo dziadek nie mógł. Co miałem powiedzieć? Nie, bo jeszcze ktoś nas zobaczy.
Tak, właśnie tak miałeś jej powiedzieć. Chyba że chcesz być na językach wszystkich.
Nie obchodzi mnie to.
Ale mnie obchodzi. Wystarczy, że wszyscy wytykają palcami twojego dziadka, że ma żonę młodszą o czterdzieści lat. Nie chcę, żeby jeszcze wyszło, że ty mu ją próbujesz sprzątnąć przed nosem.
No ale co mam udawać, że jej nie znam? Przecież ona z nami mieszka.
A te zdjęcia? Musiałeś jej robić te zdjęcia?
Mamo, zdjęcia są na konkurs. Chcesz zobaczyć?
Nie, absolutnie.
To może ojciec. Tato!
No, co tam?
Popatrz, które lepsze, to czy to?
No, wiesz co, oba są dobre. No, fotogeniczna ta nasza Marzenka jest.
Nie no, ja z wami zwariuję. Teraz ty się nią będziesz zachwycał?
Nie, nie, z zdjęciami. No, faktycznie Damian ma talent, no.
Nie no, wiecie, po prostu ręce opadają. Wychodzi na to, że tylko ja widzę zagrożenie w tym, że ta dziewczyna z nami mieszka. Jest młoda, ładna i bez trudu owinęła sobie wokół palca wszystkich chłopów w rodzinie. Ale ja nie jestem taka naiwna i nie dam sobie zamydlić oczu.